Leon, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Słuchaj, mogę to powiedzieć drugi rok z rzędu, drugi raz zagrasz na naszej imprezie Pudelek Pink Party. Jak się z tym czujesz? Moje ulubione pytanie.
<laughs> Bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że udało się po raz drugi. No cieszę się, że Wirtualna Polska była zadowolona, że tak powiem, z moich usług. No i mam nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze zabawniej niż w zeszłym, chociaż ta impreza, o ile dobrze tak kojarzę, będzie troszeczkę mniejsza, taka bardziej kameralna.
Ale też będzie się działo, więc czekamy i na twój muzyczny set, i na koncert twojej mamy, bo to też taka wisienka na torcie dzisiaj.
No oczywiście, no też w sumie nie liczy się ilość gości, a jakość tych gości, tak? Tutaj same znamienitości.
Dokładnie. Leon, ty od 15 roku życia jesteś DJ-em. Dodatkowo jesteś też producentem muzycznym. Jak byś podsumował te wszystkie lata kariery?
Kariera to może duże słowo, ale
Dlaczego? Ty za skromny jesteś.
ja zawsze tak jakoś średnio mi szło chwalenie się, ale w gruncie rzeczy jestem zadowolony. Wiadomo, no jak miałem 15 lat, to zaczynaliśmy od grania takich imprez pod tytułem, nie wiem, 40 urodziny wujka, gdzieś tam w jakimś domu weselnym czy coś, czy nawet w sumie imprezy szkolne, o ile dobrze pamiętam. No potem zaczęły się kluby, granie w tych klubach. Był nawet taki jeden rok, kiedy chyba w jednym roku zagrałem 144 klubowe imprezy, więc w sumie całkiem sporo. Teraz tak troszeczkę mniej klubowo, bardziej już jakoś plenerowo, eventowo, troszeczkę spokojniej. No nie można tak cały czas, cały czas po klubach jeździć.
Słuchaj, jak ty funkcjonujesz, bo jesteś aktywny zawodowo i jak ty łączysz życie prywatne z życiem zawodowym, bo u ciebie się sporo dzieje w życiu zawodowym.
No tak, cały czas gdzieś tam jeździmy, gramy, działamy, produkujemy, więc jest trochę roboty, natomiast da się, no dla chcącego nic trudnego. Wiadomo, no jest się więcej czasem poza domem niż w domu, natomiast no, Ksenia również pracuje, obydwoje po prostu pracujemy na to, żeby może, nie wiem, po 50 nie musieć pracować. Zobaczymy.
Leon, skąd pomysł na współpracę wielopokoleniową, że tak zapytam? Chodzi tutaj o współpracę z panem Markiem i tak dalej.
A, no. <laughs> No, znałem utwory pana Marka, szczególnie, że one dość często latały w domu, bo jednym w ogóle z ulubionych numerów mamy jest Słodkiego Miłego Życia.
Którą ty teraz grasz, tę piosenkę?
Znaczy tak, no między innymi też troszeczkę ją przearanżowaliśmy w gruncie rzeczy, ona jest na nowo zrobiona, można by rzec. No Marek był zadowolony, to bardzo zawsze jest miłe, jak sam autor powie ci, że no super robota i tak dalej. No jest to, mówię, szczególnie miłe, że no jednak Marek jest bardzo uznaną postacią w świecie muzyki, więc zawsze miło coś takiego usłyszeć.
A jeśli chodzi o nowości muzyczne z twojej strony, czy coś się teraz nowego szykuje?
Cały czas również dalej idziemy we współpracy z Markiem. Teraz będziemy wydawać niedługo taką, można powiedzieć, bardziej imprezową aranżację Windy do nieba. Więc też ciekawe, bo to w sumie utwór, nad którym sam Marek zastanawia się i ja zresztą również, jakim cudem to się stało hitem weselnym, bo ta piosenka jest potwornie smutna. Natomiast, no cóż, może ludzie nie słuchali tekstu do końca albo się nie wsłuchiwali. Co nie zmienia faktu, że no to będziemy wydawać teraz jeszcze kilka nowych utworów, takich bardziej w klimacie letnim. No i tak cały czas do końca roku tak naprawdę. No i to się gdzieś tam powoli mieli, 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 aż w końcu któryś wejdzie, mam nadzieję tak, że gdzieś tam numery 1 może w radiu.
Tego ci życzę, żeby to było w radiu i żeby było w topce.
A, dziękuję bardzo.
Ty oprócz zajmowania się właśnie DJ-ką, powiem tak potocznie, działasz również w menadżmencie pani Justyny Steczkowskiej, czyli twojej mamy. Jak ty się odnajdujesz w tej sferze?
Dobrze. <laughs> W gruncie rzeczy, co mogę...
Ale tutaj był taki oddech, czyli jest ciężko.
Znaczy, no tak, było to ciężkie kilka miesięcy, bo tak naprawdę z uwagi na to, że no gdzieś zaczęło się dużo więcej rzeczy dziać niż normalnie, trzeba było poszerzyć skład. Potrzebni byli ludzie do pracy. No a jakby referencją jest to, że prowadzę również inną, jeszcze kolejną firmę ze wspólnikiem, prowadziłem swoją firmę zajmującą się eventami, więc gdzieś tam ogarnianie rzeczy wydaje mi się, że w miarę potrafię robić. A z uwagi na to, że była ta Eurowizja, działo się bardzo dużo, no to byli potrzebni ludzie po prostu do pracy, którzy będą na miejscu ogarniali to, co się dzieje. No bo wiadomo, jakby jak mieliśmy Matulę w Bazylei, no to tutaj jest, jakby nie ma nikogo, tak? Wszystkie rzeczy dzieją się przez nią tam, więc potrzebny jest ktoś, kto ogarnie to na miejscu. Ja się bardzo cieszę, że mogę pomagać, jest to dla mnie również gdzieś tam doświadczenie zawsze. A praca z Matulą? Przyjemna sprawa, natomiast wymagająca zawsze. No w pracy przestaje być mamusią, jest wtedy, że tak powiem, panią Justyną S. Więc zdecydowanie trzeba tam nadążać za wszystkim. Dużo się zawsze dzieje, szybko się zawsze dzieje. Zresztą czego dzisiaj będzie przykład, między innymi jak to wszystko wygląda. Natomiast cieszę się, że gdzieś tam mogę zawsze pomóc.
Nie ma taryfy ulgowej dla syna.
Nie, dla nikogo tam nie ma taryfy ulgowej, to na pewno. <laughs> To nieważne, myślę, że jak papież przyjechał, też by nie miał. <laughs> Naprawdę.
Leon, ja właśnie nie miałam z tobą okazji porozmawiać po Eurowizji. Jak było? W trzech słowach, bo my Polacy jesteśmy bardzo dumni z twojej mamy. Mam wrażenie, że fani Eurowizji również. Jak ty oceniasz całe to przedsięwzięcie?
Znaczy, na pewno jest to monumentalne show. Czegoś takiego w Polsce nie da się zobaczyć, naprawdę. To też mieliśmy takie porównanie, jak wracaliśmy z Bazylei, jechaliśmy na Polsat Hit, tak? Wiadomo, że Polsat Hit to jest świetnie ogarnięty festiwal jak na polskie warunki, to jest jakby też topka z topek, ale jednak no, to, co widzieliśmy tam w Bazylei na miejscu, to w ogóle to jest jakby totalnie co innego. Jest to po prostu tak gigantyczne wydarzenie, że ciężko nawet to odnieść do czegoś w Polsce, bo ja nie wiem, to może jest porównywalne z Nie wiem, z jakimiś meczami kadry czy coś takiego. W sensie tam jest tyle ludzi dookoła, tyle się dzieje. Na pewno występ był świetny. Tutaj nie wiem, co można więcej dodać. No po prostu kompletny. W każdym miejscu był kompletny, przygotowany idealnie. Cała ekipa stanęła na wysokości zadania, no bo to wiadomo, to nie jest tylko zasługa Justyny, natomiast no jest to zasługa tancerzy, ludzi, których nie widzieliśmy przed kamerą, całej ekipy, również ekipy zresztą Telewizji Polskiej, która też, no jakby na to nie patrzeć, bardzo starała się, żeby to wyglądało tak, jak wyglądało. I to była praca i w Bazylei, i praca tu w Polsce. Tak naprawdę, no po prostu sztab ludzi odpowiadał za to, żeby to tak wyglądało. Więc też cudownie, że to się udało dowieść, że ludzie byli zadowoleni, że Polacy są dumni, bo to jest w sumie najważniejsze. No i tak naprawdę z tego, wydaje mi się, trzeba się cieszyć.
A jak atmosfera u was w rodzinie? Czy 14. miejsce jednak trochę boli, mimo tego, że to jednak jest ogromny sukces?
Czy to jest ogromny sukces? Na pewno był to sukces wizerunkowy pod kątem tego, że wydaje mi się, że od bardzo dawna polski reprezentant nie był tak dobrze postrzegany. Ciężko powiedzieć mi, czy prawdą jest to, że kiedyś podobno się z Polakami tam nawet nie rozmawiało, bo tak słyszałem też, ale nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, żeby to była prawda, bo tam atmosfera jest bardzo otwarta dla wszystkich praktycznie, no może tam z wyłączeniem <laughs> kilku reprezentacji, no w sumie może tam dwóch. Natomiast generalnie jest tam bardzo otwarte to wszystko. Tacy wszyscy są bardzo do siebie, do ludzi, wszyscy są bardzo w sobie tacy szczęśliwi. I też nie za bardzo czuć takiego ducha jakiejś trudnej rywalizacji. Bardziej bym powiedział, że są to takie zawody, w których każdy wie, że jest szansa, że może wygrać. Że to nie jest tak, że od razu są z góry ludzie, którzy są przegrani i wygrani, pomimo tego, że bardzo często w tych tam oddsach eurowizyjnych to widać, tak, kto rzekomo ma wygrać, a kto przegrać. Natomiast w tym roku, jak pokazały wyniki, totalnie nie miało to żadnego znaczenia. Więc to wszystko zależy. Natomiast jeżeli chodzi o samo jakby bycie tam, no to to już jest dość ciekawe.
Czy chciałbyś nam powiedzieć, co wydarzyło się w TVP? Bo widzieliśmy wszyscy storkę twojej mamy, że telewizja Polska złamała jej serce.
Mhm. Doszło do jakichś nieporozumień, to na pewno. Akurat nie byłem w ich centrum, więc ciężko mi się wypowiadać, a nie chcę, że tak powiem, jakichś farmazonów opowiadać. Natomiast na pewno doszło do kilku nieporozumień. Z tego co wiem, są na dobrej drodze, żeby je rozwiązać, więc może nie będzie z tego jakiegoś dymu.
Wspaniale, tu postawimy kropkę. Leon, ja zawsze lubię ciebie zapytać też o twoje życie prywatne, jakby jesteśmy pudelkiem, wiadomo.
Dawaj.
Żyjesz na co dzień z Ksenią, jesteście parą. Mnie doszły słuchy, że przeprowadziliście się do nowego lokum.
Tak, wreszcie po bardzo długiej drodze i w sumie wycieńczającej, bo jednak może bez przesady, że żałuję, że się podjąłem, ale no decyzja o tym, że będę nadzorował remont, była taka, no można powiedzieć, pochopnie podjęta. Natomiast
Czyli wszystko wziąłeś w swoje ręce.
powiedzmy, że część rzeczy, tak, Ksenia oczywiście bardzo pomagała przy całym procesie, bo to nie jest tak, że to jedna osoba wszystko ogarnie.
Szczególnie jak po prostu cały czas nie jest się na miejscu. To jest tym bardziej skomplikowane, że non-stop jak gdzieś wyjeżdżam do pracy, no a jednak budowa nie wyjeżdża razem ze mną, nie? <laughs> Ona jest tutaj. Więc trzeba było to ogarniać często zdalnie. No było to trudne, na szczęście się udało. Wiem na pewno na przyszłość, jakich błędów nie popełniać, bo było ich trochę popełnionych. Ale to się zdarza, no, na błędach człowiek się uczy, a jak się nie uczy, to jest głupi. Więc mam nadzieję, że czegoś mnie to nauczyło już. I tak naprawdę w sumie jesteśmy zadowoleni, koty są zadowolone.
Powiedz mi, a czy ty wiążesz swoją przyszłość z Polską, skoro wyprowadziliście się do nowego mieszkania? Rozumiem, że na swoje się przeprowadziliście.
No tak, tak, na swoje, znaczy bardziej na Ksenii nawet bym powiedział, bo to jest, formalnie rzecz biorąc, jest to mieszkanie Ksenii, a nie moje, więc ja obecnie mieszkam sobie cudownie jak pączuszek w maśle u niej. Jest to oczywiście stan chwilowy, potem się przeprowadzimy do innego jeszcze mieszkania, natomiast na ten moment tak to wygląda. Ale tak, no raczej tak, nie zapowiada się, żebym miał się gdziekolwiek wyprowadzać. Też nie ukrywam, że gdziekolwiek będąc, niezależnie w jak cudownym miejscu, zawsze miło jest wrócić do domu. No jednak ja przynajmniej ja uważam Polskę za dom.
Często też przy okazji remontów dziennikarze pytają o koszta związane z tym.
<laughs> Nie, wiesz co, nawet jakbym chciał ci powiedzieć, to ci nie powiem, bo nie wiem. Po prostu to była tak rozciągnięta rzecz i tak dużo się działo. I jakby pierwsze założenie totalnie jest niezgodne ze stanem faktycznym na ten moment. Dochodzi bardzo dużo rzeczy dookoła, kosztów pobocznych, tego, tamtego, więc nie jestem ci w stanie nawet powiedzieć.
Mamy czerwiec, zbliża się okres wakacyjny. Jakie macie z ukochaną plany na wakacje?
No, przed nami jeszcze co najmniej 2 miesiące pracy przed wakacjami, no bo po prostu dla mnie sezon wakacyjny jest sezonem głównie plenerowym. Tak jeździmy, gramy i zarabiamy. No a potem na szczęście w sierpniu wybieramy się tutaj całą rodziną akurat na Chorwację. No a pod koniec roku my się wybieramy jeszcze z Ksenią na takie też troszeczkę dłuższy urlop.
Jakaś przygoda życia się szykuje?
No właśnie nic nie mogę powiedzieć, bo nawet Ksenia nie wie, gdzie jedziemy. To jest taka niespodzianka, więc tak nie za bardzo mogę zdradzać, ale jako, że tak powiem, te takie rodzinne wakacje to spędzamy na Chorwacji, drugi rok zresztą też w tym samym miejscu. Tam mamy taki domek wypatrzony, bardzo przyjemny, no i tam można naprawdę tak naładować baterię solidnie, odciętym trochę od świata będąc.
A propos wakacji, jak Leon Myszkowski na co dzień ładuje baterie swoje?
Staram się spać i chodzić na siłownię w gruncie rzeczy, to jest moje ładowanie baterii. Ewentualnie, no oczywiście to tak, jeżeli jestem gdzieś na terenie Warszawy, tak, no to może pójść, nie wiem, na jakąś saunę, na basen, coś takiego. Ale generalnie głównie raczej się ruszając, ja tak leżeć to nie umiem.
Leon, dziękuję Ci pięknie za rozmowę. Trzymam kciuki za dzisiejszy wieczór i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnej edycji Pink Party.
Ja również. Również mam taką nadzieję, zapraszam się bardzo serdecznie.